Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Dzisiaj po raz kolejny zajmiemy się teleturniejami dwójki, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. Tą oto szesnastkę. Już doskonale znacie z poprzednich odcinków na temat T V P dwa. No a dzisiaj po raz kolejny sprawdzimy, które z tych teleturniejów były obecne na rynku francuskim. I tym razem sprawdzimy, które z nich były obecne na antenie stacji T F jeden, czy jak to woli T F jeden. T F jeden, największa francuska telewizja komercyjna, kiedyś prywatna, kiedyś, przepraszam, publiczna, ale od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego prywatna, e, już obecna we współczynniku Dolly, w odcinkach na temat Polsatu i T V N-u, zdaje się, no ale w każdym razie, na, jeśli chodzi o T V P dwa, to jeszcze jej nie było. To teraz jest. Ponieważ wśród e, ogromu różnych teleturniejów, które były emitowane przez T F jeden e, w swojej historii, zdarzyły się również takie, których polskie wersje były emitowane na antenie T V P dwa. A teleturnieje te to Koło Fortuny, Familiada, Vabank, Postaw na Milion, Gilotyna, The Wall oraz Załóż się. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla telewizji T F jeden względem T V P dwa wynosi czterdzieści trzy i siedemdziesiąt pięć setnych procent. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Cześć!